Czwóreczka. Tak, dzień czwarty. Godzina 10. Mam takie zakwasy, bo tańcowałem do 3 w nocy. Uff, czas wziąć prysznic. Pierwszy. <laughs> Za chwilę ruszam na warsztaty. To jest pełno warsztatów, jest super, można sobie wybierać, bo praktycznie w jednej godzinie są 4 warsztaty, dla każdego coś dobrego. Polecam, <laughs> zajebiste wibracje.
The beach, fresh water on my feet. You held my hand, so walk with me, walk with me, walk with me, walk with me. Warm breeze passing through the seas. You held my hand, so walk with me, walk with me, walk with me, walk with me.
Jadymy, panie. <laughs> Makijaż mi się zmyje, no ale coś za coś.
Warto.
Nie do nocy się tak jest gorąco. Wróć do mnie. Panie kierowco, refren razem. Tamtych lat. Dzień bez jeziora, dzień stracony, pamiętajcie to.
Szczególnie na Mazurach.
Szczególnie na Mazurach. A dwa, że znaleźliśmy kierowcę, kucharza, dzisiaj mi obiad zrobił, więc liczę jeszcze na seks wieczorem, ale to się dogadamy.
Damy radę.
<laughs> Jak Ania pójdzie na warsztaty, ogarniemy.
Jak Ania pozwoli.
<laughs> Dobrze. O drogę żeśmy się spytali w lokalnym sklepie. Jak to, Marcin, było? Na widełkach gdzie?
Na widełkach w prawo.
W prawo.
Na 5 metrów.
<laughs> Także googlowskie sklepowe ten nas doprowadziło. Jesteśmy nad przepysznym jeziorem. <laughs> Cześć, nie, nie, no nie, nie. <laughs> Ja to wszystko nagrywam.
Nagrywamy to, no.
Bardzo ładnie. Po pływanku. No to czas na jakiś wykładzik. A potem na... Nie wiem, czy to jest... O.
Nie szkodząc nikomu, po prostu zrobić sobie miejsce. Wdech, wydech. Centralny. Breath out, breath. Do tego dłoń. Aha, dłonie. Kontakt ze światem.
Kończy się dzień czwarty. Kończę go, nie będzie widać chyba, kepsem, ale wegańskim, żeby nie było, że tam jem jakieś niezdrowe rzeczy. A dobra, jeszcze pójdę trochę potańczyć. <laughs> Dobrej nocy. Dzień piąty to pakowanie się. I comeback do świata nienamiotowego. Dzień bez pływania to dzień stracony. Dzisiaj gęsia zatoczka. Takiemu pijakowi, jakie życie, taki zgon.
Jakie życie,
taki zgon, zgon, zgon. Warszawo, nadciągamy!
Pijaki jadą.
Jak to mówią, pożegnania nadszedł czas, ale w sumie w piątek lecimy ekipą taką, tutaj ta ekipa też leci. Gdzie jedziemy, powiedz?
Do Bośni.
<laughs> A my na pociąg. Jezu, ile ty masz tego bajdulów.
Chciałam zobaczyć, jakie mam miejsce. Zapomniałam, że nie mam.